Witam Cię bardzo serdecznie. Piotr Mazur z tej strony. Czemu tak trudno pisać bez błędów? Warto znać regułę pierwiastka kwadratowego, by spojrzeć na dysleksję swoją lub swoich bliskich z właściwej perspektywy. Jest to prawidłowość, którą opisali badacze Angela Fawcett i Rod Nichols. O co chodzi? Pomyśl o uczeniu się nowej umiejętności, która wymaga od Ciebie trenowania i powtórzeń. To może być rzucanie piłki do kosza, prowadzenie samochodu lub czytanie i pisanie. Powtarzasz, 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 aż w pewnym momencie potrafisz wykonywać daną czynność automatycznie. A teraz wyobraź sobie, że aby nauczyć się, musisz powtarzać daną czynność tyle razy co inni, ale do kwadratu. Dokładnie tak muszą działać osoby z dysleksją, aby nauczyć się poprawnie czytać i pisać. Mimo inteligencji, starań i koncentracji, twój mózg po prostu ma trudność z automatyzacją czynności. Uczysz się, uczysz i uczysz, ale wykonywanie czynności prawidłowo ciągle wymaga od ciebie pełnej koncentracji. Musisz skupiać się na każdym, nawet najprostszym kroku. Przypomina to trochę pierwsze dni jeżdżenia samochodem po kraju, gdzie panuje ruch lewostronny. Frustrujące? Zgoda. Męczące? Na pewno, ale nie beznadziejne. Zostań z nami i dowiedz się, jak możesz sobie pomóc. A może znasz jakieś sposoby, które dla ciebie działają? Podziel się z nami w komentarzu. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego materiału. Kliknij tutaj i bądź z nami na bieżąco.